Kalimera, kalispera, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku vloga witam Was w hotelu Pavlina. Jesteśmy na północnym Peloponezie w Grecji i chciałem Wam pokazać hotelik, w którym się od razu zakochałem. Idziemy do przodu. Słuchajcie, nieduży hotelik grecki w stylu siga siga. Proszę bardzo, mamy tutaj przepiękne budyneczki, balkoniki. Nie ma tutaj brzydkich widoków, albo są na ogród, albo na morze. Mamy też korty i idziemy do recepcji. Hotel Pavlina, zobaczcie, jaka tu jest roślinność, jak tu jest zielono. Palmy, bukienwilie, coś przepięknego. Takie właśnie w Grecji hotele 3-4 gwiazdkowe uwielbiam. Mamy tutaj pieski, proszę bardzo. I pokażę Wam klasycznie hotel od recepcji, proszę. Wyjątkowo nie witają nas kotki, tylko pieski. Idziemy sobie do recepcji. Tak, moi drodzy, to jest hotel Pavlina, Peloponez, Grecja. Kalispera. Tu mamy recepcję. O, proszę, zobaczcie, jaki klimacik fajny. Tu sobie możecie poczekać, będziecie czekać na pokój, czekować się, proszę. Taki kącik, proszę, tutaj z książką dla rezydentów. Tutaj macie też jeszcze właśnie zaraz na początku tutaj informacje. O, tutaj mojego partnera Rymboła macie tablicę bardzo ładną, zobaczcie. Hydrotur to są Czesi i Altur z Niemcy. I tak, zaczniemy od tu takiego miejsca, takiego lobby, gdzie macie też sklepiki z pamiątkami, ściużkami lokalnymi. O, nawet pamiątki sobie możecie kupić. Kochani, hotel jest położony, można powiedzieć, na wsi pięknej greckiej, dookoła gaje oliwne. Troszkę Wam przypomni Korfu, troszkę Wam przypomni Kos. O, tu mamy lobby i restauracyjkę, zaraz Wam pokażę. Ten vlog nie będzie, słuchajcie, długi, bo hotelik jest mały, więc nie będę się rozgadywał, tylko parę konkretnych ujęć i parę moich takich szybkich, słuchajcie, przemyśleń. Zobaczcie, tu jest restauracja. O, zobaczcie. A tu jest, zobaczcie, restauracja, proszę bardzo. O, z takimi widokami będziecie mogli sobie jeść tutaj śniadanie, obiady i kolację. Proszę bardzo. O.
Teraz Olof Was zaprowadzi na basen i na plażę na dół. Słuchajcie, wszystkie rzeczy dotyczące koniunktury są lunchiki, obiady, śniadania. To dostaniecie ode mnie, jak będziecie rezerwację mnie kupować. Proszę. Kolejne takie lobby na zewnątrz. Stół do bilarda, proszę bardzo. O, akuratnie, słuchajcie, słońce zaszło, ale to może dobrze, bo nawet bez słońca zobaczycie, jakie to są piękne, majestatyczne widoki. Słuchajcie, to jest widok na północny kontynent grecki. Po lewej stronie mamy Zakynthos, a słuchajcie, a w prawą stronę jedzie się do Aten. Zobaczcie. I pójdziemy dalej. Moi drodzy, a też dużo ujęć pokażę Wam przy tym vlogu z drona, więc to już w ogóle z drona zobaczycie, jak to po prostu przepięknie wygląda z góry wszystko. I teraz Olo Wam pokaże kolejne ujęcie, proszę. Basenik. Jest też basenik dla dzieci. A my teraz pójdziemy sobie tutaj troszeczkę tędy. O. I pokażę Wam jeszcze tutaj, jak są budynki. Słuchajcie, budynki macie w ten sposób. Budynki macie tutaj w ten sposób. O. Tu są, jak kupicie widok, pokój z widokiem na morze. Ja tutaj mam pokoik od tej strony. Proszę bardzo, ja będę szedł tyłem do słońca. O, tak mamy pokoje położone. I tam też jeszcze budynki są naprost. O, tu moi znajomi. W ogóle bar jest, słuchajcie, w takim stylu takim wieży. Bardzo fajnie, dobra. Idziemy dalej, pokażę Wam tutaj. O, czy hotel jest dla rodzin z dziećmi? Tak, ale słuchajcie, nie ma tu zjeżdżalni, tylko jest taki plac zabaw, jest malutki basenik. Proszę bardzo. O, będziemy szli tyłem do słońca, żebyście to fajnie widzieli. Zobaczcie, to jest główny budynek, pokoje i idziemy sobie teraz tędy. Słuchajcie, słońce chwilę. Słuchajcie, mamy teraz tak, 25, 26 maja. Jest ciepło, 25 stopni, 26. Słoneczko jak wyjdzie, jest cieplej. O, tu mamy prysznicę. I teraz tak, tak wygląda basenik, dobra. I Olo was teraz zabierze, słuchajcie, tutaj do restauracji i baseniku. Słuchajcie, a to jest taki ala basenik, moi drodzy, dla małych dzieci. Proszę. A jeszcze was teraz wezmę na plażę. Dobra.
O. Słuchajcie, na plażę was wezmę tak na razie z góry. Słuchajcie, woda jest jak na Peloponezie. Jak na Chalkidiki. Przepięknie, zobaczcie. I teraz jeszcze przejdziemy sobie tutaj, o, żebyście sobie zobaczyli hotel od tej strony. O, i zabiorę was zaraz do baru. Bar, słuchajcie, jest naprawdę niesamowicie położony nad samym morze, na takie tu skarpie. I tu Maria, hello, Yaso Kalispera, Jasas, ma specjalne drinki. Słuchajcie, są tu drinki Grek Cocktail Cipuro i ja piłem super koktajl, który się nazywa Masticha. To jest z tej słynnej mastichy, słuchajcie. Maria, please, ten welcome.
Welcome, welcome. Have masticha liqueur, cognac, brandy,
O, likier, a ten? Brawo.
Tedura, cinnamon, sweet plantation.
Mhm. I to są takie specjalności greckie.
We drink it pomarańczowy sok.
Evcharisto.
Παρακαλώ. Raki, ouzo.
Raki.
We make tsipourito, mastihito, old raki, like this, gin and vodka.
Ciporito. Tak. Brawo. I słuchajcie, tak, oprócz klasycznych drinków też możecie sobie, słuchajcie, zamówić tutaj soki.
Γεια μας.
Thank you, jamas, jamas, jamas. Słuchajcie, tutaj zobaczcie, kulturka, serwis, świeże tutaj roślinki do drinków, winko.
Πάω μια και στα λέω μετά, εντάξει.
Bardzo fajny serwis. Ja jestem, słuchajcie, oszołomiony tymi widokami. Tu mamy w ogóle na dole, słuchajcie, tak skryte pokoje. Zobaczcie, też przepiękne. O, a nad nimi jest budynek główny. Teraz pójdziemy tak jakby dookoła, słuchajcie. Tak, zobaczcie. I na dole jest plaża, do której też dojdziemy, ale zatrzymam się, żebyście zobaczyli te widoki na chwilę. Tak, kochani. I teraz tak, idziemy tutaj na taras baru. Proszę, kolejne piękne widoki. Pomyślcie sobie, że siedzicie sobie w takim miejscu i pijecie sobie drineczka, winko lub, słuchajcie, uzo. Proszę bardzo. Super, o, w takiej atmosferze. Mam oczywiście ratownika tutaj i takie widoki. Tak, pokażę Wam jeszcze ładnie bar z daleka, tu z widokami, proszę, o. Moi drodzy, a teraz chodzimy sobie na plażę i po prawej stronie mamy też bungalowy, w których też możecie sobie mieszkać za specjalną opłatą. Proszę bardzo.
Słuchajcie, czy zejście jest tutaj trudne? Ja już Wam powiem szczerze, że moim zdaniem nie, tylko trzeba będzie wiedzieć, że ono jest albo po schodkach stromo, albo takim zejściem troszeczkę bardziej jak droga. Teraz Wam może nie będę tak nawijał, tylko Wam pokażę zaraz. O, tutaj mamy bar na górze, tu mamy budynek główny i Olo Wam pokaże, jak się schodzi na plażę. Zobaczcie. Po lewej stronie zejście jest takie bardziej spokojniejsze, luźniejsze, a ja sobie zejdę tymi schodkami. Tak zwanym trudniejszym tutaj zejściem, więc o. Tak, słuchajcie, dla mnie to nie jest problem, ale jeśli ktoś chce mieć plażę, kochani, nie schodząc po schodach, to musi wybrać inny hotel. Na pewno bardzo mi to te schody przypominają wejście do hotelu Santa Lucia w Cefalu. I ja, zobaczcie sobie, na lajcie schodzę, a wejdę drugą stroną, którą zdaniem jest wygodniejsza. Tu sobie Państwo też schodzą. Widzicie, tak ja, Jasu. O. I słuchajcie, jesteśmy na dole. Tutaj jest bar, który nie jest w all inclusive. Czasami siedzi sobie dziewczyna. Tu sobie można kupić napoje, kawę. Tu są płatne. Tak. I teraz zobaczcie. Pokażę Wam tutaj plażyczkę. Plaża jest taka piaszczysto-żwirkowata. Teraz tego może tak nie będzie widać, ale słuchajcie, z drona zobaczycie, jaki jest kolor wody, to jest szok. Ja Wam tutaj pokażę uczciwie, o. Słuchajcie, ja zawsze buty ubieram. Zawsze ubieram buty, więc dla mnie nie jest problemem. O. Tak jest plaża żwirkowata, piaszczysta. Proszę, zobaczcie. W lewo jest, w prawo jest inny hotel. A tu mamy, kochani, plażę z hotelu. O. Tak. To jest pod słońce, dlatego z innym wejściem wejdę, żeby wam pokazać. Kochani, za mną są Ateny, pół żartem, pół serio. A teraz idziemy do przodu. Pokażę wam plażę hotelu Pavlina. O. Zejście bardzo płytkie. Mamy końcówkę maja. Pani sobie pływa, widzicie. Też fajne dla dzieci jest tutaj bezpiecznie. Widzę rodziny z dziećmi od nas z Polski też.
O. Zdjęcia z drona. Wam to fajnie, lepiej troszkę pokażą wszystko. O. I zobaczcie, teraz tak. Zaraz się Olo odwróci. Zaraz się Olo odwróci, a jak zobaczycie zdjęcia z drona, to ten kolor, wszystko to będzie całkiem inaczej. Ale też fajnie zobaczyć, jak plaża wygląda, tak słoneczko zajdzie. Zobaczcie, kochani, tu mamy tą skarpę. Tu mamy plażę. I teraz zobaczcie, idziemy sobie do góry. Moim zdaniem takim wejściem, zejściem troszkę łagodniejszym. Zobaczcie. O. Pan dzisiaj tutaj malował obręcze. O. Tutaj kolejne zejście. Zobaczcie, tak to wygląda. O. No i bez problemu tutaj sobie można zejść. Proponuję tutaj tym, co nie lubią dużo chodzić, to zejście, można powiedzieć, po lewej stronie jest trochę luźniejsze i proszę, o. I tak sobie idziemy do hotelu z powrotem. Tu mamy plażę i wejście do hotelu. Tak, kochani. Północny Peloponez, słuchajcie, pierwszy raz dopiero zaliczyłem po 20 latach paru kręcenia się po Grecji. Moi drodzy, znam Peloponez ten południowy. Tam Kalamatę, Koroni, Metoni. Północ też mnie urzekła. Słuchajcie, naprawdę kontynent ma jeszcze tyle do odkrycia dla nas pod kątem zwiedzania w ogóle hoteli. No i nie ma tu takiej masowej turystyki. Naprawdę jest bardzo fajnie, swojsko, więc jak szukacie takiego hotelu, gdzie jest klimat grecki, to ten hotel jest dla Was. Dosyć zdyszałem się, dyszałem się, kochani, ale to nie jest jakieś zmęczenie, po prostu zmęczenie, tylko chodzę, mówię i tak to wygląda. Teraz tak, słuchajcie, zmieniamy kamerkę na to, żebyście zobaczyli hotel. Czyli tak, zobaczcie, to jest tak. Teraz mamy tył hotelu, pierwsze zejście. Moi drodzy, drugie zejście i idziemy do przodu, wracamy do hotelu.
Kochani, robię tego vloga po 3-4 godzinach tutaj mieszkania. Po prostu jestem zafascynowany tą przyrodą, tym wszystkim, więc troszkę dodatków jeszcze Wam tu rzucę po prostu później. A na razie tak na szybko po prostu rzucam Wam tu parę obrazów, bo jestem zauroczony tym hotelem. Słuchajcie, tak się robi drineczka. Drineczek się nazywa Mastika.
Masticha, yes?
O, tak. Mój ulubiony drineczek z mastiki. O, brawo. Only one ice.
Yes, okay.
I this is mastihito, mastihito.
Mastichito, masticha. It's sweet, it's sweet.
Odkryłem nowy drink w Grecji, słuchajcie. Będzie hitem na świecie. Mastihito. Teraz, a pani tak teraz ładnie, o, uciska go fajnie, dobra.
One ice.
One ice.
Okay.
O. I teraz daje pani chyba Sprite'a, tak? O, brawo. Mhm. O, i teraz zobaczcie, zieleninka prosto z doniczki. What is this?
Men.
Mięta, słuchajcie. Mięta, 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 brawo.
There you go.
Finish?
Yes, for you, παρακαλώ.
Evcharisto, Evcharisto. A ja was zapraszam, moi drodzy, na kolacyjkę w hotelu Pavlina. Idziemy do przodu. Kalispera. Tak, słuchajcie. Wygląda przepięknie tutaj kolacyjka. Kalispera. O, zobaczcie. Taki klimacik. Mamy lody, tak, czterogwiazdkowy hotel wygląda w Grecji, owoce. Przygotowane ładnie stoły. I w takim klimaciku będziemy sobie jeść. O, proszę. Kalimera, moi drodzy, a tym razem pokazuję Wam śniadanko w hoteliku Pavlina. Cudowne słodkości. I oczywiście na słono mamy jajeczniczkę, kiełbaski, croissantki. Proszę bardzo. O. Tu sobie robimy kawę. Proszę bardzo. Tak wygląda stołóweczka.
Moi drodzy, a lunchik nie w takich warunkach. Perfekt. Pasta okra, chicken, pork steak, sardines. Słuchajcie, truskaweczki, baklawa, lemoniada, perfekt. W takich warunkach, wiecie, lunchik w hotelu Pavlina. Takie widoczki. Dzisiaj, proszę. Evcharisto, Evcharisto. Zobaczcie. Sardines. Pork. Coś lokalnego, chicken. Perfect, perfect. I happy. Fantastic mangiare. Zobaczcie. Jecie sobie lunchik w takim otoczeniu. Tutaj serwis. Perfect. Lady fantastic. My name Alexandros, you?
Hello, I'm Penelope. Hello, my name is Effie.
Effie. Fantastic service to women. Hotel.
We are waiting for you to Pavlina Beach Hotel.
Pavlina Hotel, bravo.
Pavlina.
Fantastic service. Kalimera, moi drodzy, a kończę tego vloga, słuchajcie, bez mikrofonu, żebyście słyszeli też takie fajne odgłosy tutaj lokalne. I słuchajcie, chcę naprawdę bardzo rekomendować ten hotelik wam, bo to jest prawdziwa taka Grecja dla grekofili, pasjonatów widoków, smaków. Kuchnia, słuchajcie, taka lokalna, rewelacyjna, smaczna, przebitki wam tutaj demontuję. No hotel położony magicznie, poranki po prostu z widokiem są no, mistyczne. Także bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Hotel Pavlina bardzo tutaj rekomenduję, szczególnie tym, którzy szukają spokoju, ciszy. Hotele na Peloponezie, które zwiedziłem, które będziecie widzieć tutaj filmiki i vlogi, one są zazwyczaj, słuchajcie, za większymi miejscowościami. Są w pobliżu jakieś malutkie miejscowości czy wioseczki, do których praktycznie trzeba się dostać, słuchajcie, w 10 minut albo taksówką za jakieś tam 9-10 euro.
Ale w tych hotelach zawsze jest jakiś sklepik, jakieś wsparcie, to wam też jeszcze pokażę. No i co, ja obracam kamerkę, słuchajcie, teraz na te widoki jeszcze raz. Posłuchajcie te odgłosy samolotów, cykad, na raszaczy wody. Taki jest północny Peloponez, zielony, przepiękny, magiczny widokowo. Lotnisko Petra. Popatrzcie się. Poranek jest godzina 9:00. Rybacy wypływają, słuchajcie, na rybki. Spokojne morze. Woda przepiękna, słuchajcie, kolory jak na Chalkidiki. Bar jeszcze nie otwarty. Proszę. Zobaczcie. Grecja 2025. Stoi dla Was otworem. Hotel Pavlina. Rezerwacje możecie robić u mnie przez maila, przez telefon. Rezerwacje @mixtravel.pl lub dzwońcie do mnie 505 105 345. Olo Was lubi. Cieszę się, dziękuję, że wspieracie mojego vloga oglądaniem, czekaniem aż reklamy miną, kupowaniem wakacji, bo bez kaski się nie da za bardzo nic zrobić. O, proszę, zobaczcie, jaki serwisik. Tutaj wieczorami sobie będziecie mogli w karty pograć, muzykę posłuchać, trzeba dyskoteka. I tak. Słuchajcie, to jeszcze raz na koniec dziękuję Wam, wszystkiego dobrego. Życzę Wam danych wakacji 2025 i trzymajcie, nie dajcie się, Wasz fan Aleksander. Subskrybujcie mój kanał, dziękuję. Pa.